Szanowni Państwo, chcielibyśmy Państwa tutaj powitać na naszej konferencji dotyczącej manifestacji, która odbędzie się w Szczecinie. Będzie miała ona tytuł Szczecin w obronie rodziny. Ja się nazywam Małgorzata Rudzka, jestem przedstawicielką Młodzieży Wszechpolskiej i tutaj na nasze zaproszenie jest z nami radny miasta Dariusz Matecki. Nieprzypadkowo manifestacja odbędzie się podczas pochodu osób przedstawiających publicznie swoje seksualne odchylenia. Manifestacja poprzedzona będzie także happeningiem. Ten happening będzie miał nazwę LGBT zmyjemy, rodziny uratujemy. Będzie on polegać na symbolicznym, oczywiście symbolicznym, zmywaniu z ulic zanieczyszczeń związanych z występkami środowiska LGBT przeciwko prawu naturalnemu i rodzinie. Dziękuję i...
Szanowni Państwo, startując w wyborach samorządowych deklarowałem, że będę osobą reprezentującą środowiska dotychczas pominięte w Szczecińskiej Radzie Miasta, środowiska patriotyczne, środowiska narodowe, środowiska związane z ruchami katolickimi i ruchami pro-life. Stąd moja obecność i moje pełne wsparcie dla tego typu manifestacji. Gosia już tutaj wspomniała, że podczas manifestacji będziemy zbierać podpisy pod projektami uchwał. Jedną z nich jest Szczecin wolny od ideologii LGBT. Już to wcześniej zapowiadałem, teraz to już przechodzi w czyn. Dzisiaj również będę zbierać podpisy pod tą uchwałą na spotkaniu z Patrykiem Jakim o godzinie 17. Jesteśmy w miejscu symbolicznym, w miejscu, gdzie w grudniu ginęli Polacy w walce o swoją wolność. Udało nam się jako Porozumieniu Środowisk Patriotycznym odebrać ten plac właśnie tym organizacjom LGBT, które chciały tutaj zorganizować swoje manifestacje. Dosłownie kilka sekund na miesiąc przed możliwością zarejestrowania, kilka sekund wcześniej od nich zarejestrowaliśmy to miejsce jako nasze zgromadzenie. Będzie tutaj odbywać się manifestacja w obronie rodziny, na którą wszystkich serdecznie zapraszam. Nasze zgromadzenie ma być alternatywą, pokazującą, że są w Szczecinie ludzie, którym zależy na tradycyjnych wartościach, zależy na tradycyjnym modelu rodziny.
To będą osoby w strojach odpowiednich, które pokazują, że dezynfekują teren i chodzi o to, żeby teren zdezynfekować właśnie z pewnych ideologii.
To jest po prostu symboliczny gest usuwania ideologii, która według nas nie powinna być obecna w życiu publicznym.